Szanowni Państwo, przed nami Boże Narodzenie. Święta rodzinne, pełne radości, spotkań. W tym roku będą trochę inne. Będziemy się łapali opłatkiem, czasami wirtualnie, ale na pewno radość przy naszych stołach powinna zagościć. Spotykamy się także przed Nowym Rokiem. Rokiem przełomowym, bo ten 20 był inny. Był inny niż my jesteśmy przyzwyczajeni.
Cóż dodać? Czego życzyć Zaolziakom w tym trudnym, pandemicznym czasie? Przede wszystkim nadziei, tej betlejemskiej nadziei, bo Pan Bóg 2000 lat temu spełnił obietnicę. I tego życzę Wam, nie tylko Zaolziacy, by w te święta byście wszyscy czuli Bożą obecność i czuli, że ta obietnica się spełnia i że nie mamy się czego bać. I także szczęśliwego nowego roku wszystkim.
Przed nami rok nowy, rok 2021. Dla nas, dla Polaków na Zaolziu, będzie to rok pełen odpowiedzialności, ponieważ spis ludności wytyczy przyszłość naszą. Tak jak my podamy naszą narodowość, takie będziemy mieli prawa, żeby dalej na Zaolziu działać. Przed nami także rok PZKO, zjazdu PZKO. Więc na ten przyszły rok życzę Państwu zdrowia, optymizmu, bo optymizm daje nam właśnie to pozytywne myślenie, które także inspiruje nas do działalności na rzecz polskiego społeczeństwa.